W dzisiejszym specjalnym odcinku będziemy wspominać lokomotywę E P zero siedem trzy sześć jeden, która była rarytasem bardzo rozpoznawalnym ze względu na swoje charakterystyczne barwy. Mnie udało się spotkać tę lokomotywę kilka razy i właśnie tymi spotkaniami podzielę się w tym filmie.
Pociąg osobowy do stacji Sochaczew wjeżdża na tor dwudziesty drugi przy peronie szóstym. Pociąg S K M I S trzy S ze stacji Warszawa Lotnisko Chopina do stacji Sulejówek Miłosna wjeżdża na tor dwudziesty trzeci przy peronie siódmym.
No nie może być. To jest Berlin-Warszawa Express, opóźniony półtorej godziny i sami zobaczcie, co tutaj go prowadzi. E P zero siedem trzy sześć jeden. Takich atrakcji się nie spodziewałem, ale mamy to. Berlin-Warszawa Express z rarytasem. Powiem tylko tyle. Na końcu składu Intercity Wybrzeże mamy dzisiaj rarytasa. Drzwi skrzydłowo łamane, wagon klasy pierwszej, lecz nas bardziej interesuje ta lokomotywa, która ma herb Gdyni E P zero siedem trzy sześć jeden. W końcu, po latach można powiedzieć, spotykamy się. Zakład Północny w Gdyni, naprawa P cztery w styczniu ubiegłego roku, więc posłuży nam długo. Bardzo charakterystyczna lokomotywa. Wydaje mi się, że chyba każdy miłośnik kolei w Polsce kojarzy ją. Robi wrażenie, naprawdę. Na żywo o wiele ładniej wygląda niż na filmach albo na zdjęciach. E P zero siedem trzy sześć jeden. I jeszcze mechanik nam odpalił ją, że tak powiem. Pięknie.
No takich atrakcji się dzisiaj nie spodziewałem, a tutaj te wspomniane przeze mnie śledzie. Wjechał pociąg lotniskowy, ale nas interesuje ta piękna siódemka. Rok produkcji tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty.